Możemy zacząć na grubo?
Tak, pewnie.
Zaczynamy na grubo, czyli historii o duchach, ciąg dalszy, bliskie spotkania. Którego stopnia Moniki z duchami?
To w zasadzie to było zerowego stopnia takie <laughs> naprawdę, bo wiesz, niektórzy twierdzą, że w duchy wierzą, a ja nie wierzę w duchy, absolutnie. Tak samo jak nie wierzę w ciebie. Znaczy wierzę w ciebie, ale nie wierzę w sensie, że jesteś moim obiektem wiary. Ja wiem, że jesteś, namacalnie wiem, <laughs> więc moje doświadczenia z duchami stety i niestety, chociaż nie, ja sobie je cenię, tak? Aczkolwiek kiedy się to działo, <laughs> to było ciekawie. No to moją wiarę, albo tak, że coś tam gdzieś dzwoni, zamieniło to w bardzo intensywną wiedzę, <laughs> że to jest. No więc
Czy my będziemy omawiać drugą grupę tych istot?
nie, znaczy wiesz co, jeszcze troszeczkę powiem o tych astralnych, a potem opowiem o tych trzech klasach pozostałych duchów. Bo te astralne to są właśnie istoty, od których my mamy najwięcej kłopotów i to właśnie z nimi potencjalny człowiek może mieć najwięcej szkód. Zresztą w kalendarzu tybetańskim tantrycznym, według którego <laughs> żyję już od paru lat, jest raz w miesiącu taki specjalny dzień duchów. Zresztą są takie dni w ciągu roku, też takie specjalne, w których zasłona pomiędzy światem widzialnym a niewidzialnym staje się wybitnie cienka i duchy po prostu hulają, gdzie dusza zapragnie, gdzie duchy zapragnie i wtedy się robi tak naprawdę na gęsto. I takie okresy w roku to jest oczywiście Wszystkich Świętych, 1 listopada, a w zasadzie te pierwsze 3 dni listopada. Jak mieszkałam przy cmentarzu Bródnowskim, to w bloku, w którym mieszkałam, to po prostu to w zasadzie była Marszałkowska. Tak, <laughs> takie, czyli te pierwsze dni listopada, na Boże Narodzenie też jest ta zasłona bardzo cienka i na Wielkanoc też jest bardzo cienka zasłona i jeszcze tak się ścienia przez cały sierpień i przez cały grudzień. To też są uważane za miesiące duchów, że wtedy ten kontakt z duchami jest łatwiejszy. Natomiast Tak jak powiedziałam, jeżeli są jakieś cieki wodne, albo jest podziemne jezioro, albo no, miejsca o szczególnie zagęszczonej energetyce, wtedy no, miejsce staje się szczególnie nawiedzane przez istoty niefizyczne, te duchy z przestrzeni astralnej. I tak jak powiedziałam, w nich są dwie grupy. Większą część stanowią dusze osób zmarłych, które czasami wiedzą, że umarły, czasami kompletnie nie mają pojęcia, że umarły. Też to czasami tak bywa, że człowiek nie wie, że umarł naprawdę i sobie robi różne... W filmie Szósty Zmysł jest tam to dosyć ciekawie pokazane i tam jest naprawdę prawda pokazana. Natomiast są też wśród nich takie, które wiedzą, że umarły, aczkolwiek po prostu sobie tutaj dalej są w tej przestrzeni. No i takie, które nigdy nie były wcielone jako istoty ludzkie, a są z tej przestrzeni astralnej. I one wszystkie, bo nie wszystkie osoby zmarłe to są złe, czyli nie są z tej niskiej przestrzeni astralnej, one należą do wyższego astralu, ale te, które są z niskiego astralu, no można nazwać, że są złe, tylko co to znaczy, że są złe? Znowu przywołajmy tą no może nie definicję, tylko tą częstotliwość energetyczną, że jeżeli coś szybko drga, i to też w pewnym zakresie oczywiście, zasila ciebie to energią, dodaje życia, a jeżeli coś wolno drga, odbiera to życie, czyli jak coś odbiera życie, to jest energią śmierci. Plus jeszcze te niskie wibracje, czyli wprowadzanie w bardzo niskie, negatywne stany emocjonalne. Więc tak, atak duchów wygląda w taki sposób, że człowiek jest zupełnie zdrowy psychicznie, wszystko mu świetnie w życiu idzie, super ma sytuację rodzinną, społeczną, pracową, wszystko jest ekstra i kiedy przychodzi ten atak, to w ciągu pół godziny nawet, a czasami minut, nastrój może się tak obniżyć, że nagle ma takie tąpnięcie i jest taki bardzo silny dół emocjonalny, a czasem depresja. A tak jak było to w moim przypadku, to w ciągu pół godziny ta depresja była tak głęboka i silna, że w zasadzie człowiek zaczyna myśleć o popełnieniu samobójstwa. I jeżeli jest to bezprzyczynowe, takie po prostu, że nagle takie boom, a tobie się żyć, komuś żyć się nie chce, i myśli o tym, że chce popełnić samobójstwo, to w przypadku ataku duchów to po prostu tylko o tym myślałam. W przypadku ataku maga to noża szukałam po domu. To był taki atak, że naprawdę chodziłam i szukałam noża po prostu. I już sobie widziałam, jak ja sobie te żyły podetnę. Kiedy z totalnej takiego no, zdrowia, szczęścia, po prostu super, jest boom i jest taka totalna zmiana i chodzisz jak chochoł i szukasz noża. To kiedy jest taka bardzo silna, negatywna zmiana, należy wziąć to pod uwagę, że po prostu jest ingerencja ze świata zewnętrznego, czyli znowu uważność, że to nie jest po prostu, że jest ci smutno, że coś się w tobie zmieniło. No to potem się to poznaje. Wtedy zadzwonić do kogoś, wtedy trzeba szybciutko wszelkimi możliwymi sposobami zmienić stan. Jednym z no tak jak powiedziałam, można zadzwonić. Ja wtedy zadzwoniłam, pół godziny wisiałam z przyjacielem na słuchawce. Dobrym sposobem jest, żeby zmienić miejsce. W ogóle, żeby po prostu wyjść z domu, zmienić miejsce i zacząć robić zakupy w miejsce po prostu gdzieś, gdzie zmienić się świadomość w dużą ilość ludzi, żywych ludzi. Coś, co po prostu nagle ci poprawi nastrój. Oczywiście mycie się, tak? Czyli idziesz pod wodę i zmywasz to z siebie. No, o technikach oczyszczania to jeszcze będziemy mówić. Na razie jak to rozpoznawać. No, o tym zaduchu to już mówiłam, że ciężko oddychać, że to jest taki trupi, słodki, gęsty zapach, taki, no, którym bardzo ciężko jest oddychać. Od razu to tak uciska w skronie, taki jest mdłe, że no, nie mam innych słów na to, po prostu słodki, taki mdły zapach, to potem to poznajesz. A dalej, poznajesz to po zmianie temperatury, że temperatura robi się dużo niższa, tak? Spada temperatura. To jest prawda. <laughs> I to czasem o kilka stopni, tak, także autentycznie w pomieszczeniu robi się zimno. No a przy takich no, na ostro, jak się z tym spotykasz, to po prostu może to wyglądać w taki sposób, że nagle przechodzisz przez taką gęstą ciemność. Tak jak przechodzisz przez ducha, to po prostu... I to nie, że przechodzisz przez czarny dymek, przechodzisz przez gęstą ciemność i po prostu ten cień, przez który się przechodzi, to jest takie zagęszczenie przestrzeni. Jest naprawdę, to jest gęstsze, dużo gęstsze, nie jest to zwykłe powietrze. No a najbardziej taki sztos, bo tak, Istoty astralne, tak jak powiedziałam, nie różnią się niczym od człowieka, nie mają tylko ciała, co oznacza, że mogą używać woli i mogą wpływać na przestrzeń materialną do pewnego stopnia. Mogą przesuwać przedmioty materialne, mogą otwierać, zamykać drzwi, trzaskać oknami, zamykać zamek, otwierać, gasić światło, włączać, rzucać przedmiotami. To już jak się jakieś mocniejsze pole, lewitować, no, różne rzeczy. Znaczy jeszcze tutaj trzeba rozróżniać zjawisko tak zwane poltergeist. Poltergeist to nie jest duch, czyli lewitujące przedmioty, rzucanie przedmiotami, to zazwyczaj robi świadomość człowieka, który nie jest tego świadomy. Bardzo często dotyczy to nastolatków z traumami, znaczy często, <laughs> kurczę, jakby to się wow, się nazdarzało tego, to są bardzo rzadkie zjawiska, poltergeist, aczkolwiek zdarza się coś takiego i wtedy poltergeist to nie jest nawiedzony dom, jest to związane z psychiką osoby, która ma traumy, nie radzi sobie ze sobą, bardzo silne emocje plus hormony bardzo silne i wtedy czasami w człowieku właśnie uruchamiają się tego typu oddziaływania, że cała przestrzeń działa i wtedy naprawdę przedmioty latają, <laughs> szafki latają, różne rzeczy. Bardzo rzadko się to zdarza, aczkolwiek się zdarza. Ale wracając do istot astralnych, one również takie bajery potrafią rzucić przedmiotem, trzasnąć się drzwiami i oddziaływać fizycznie na człowieka również. Mogą cię popchnąć, mogą coś ci zrobić na diabła, <laughs> natomiast w moim przypadku mam jakiś taki niejasny refleksję, że ja chyba któregoś pięknego lata to mówiłam jeszcze, jak nagrywaliśmy na rynku we Wrocławiu, ale to już lata temu było, to ja to przypomnę. Ponieważ, no co, nie musiał być na grubo, <laughs> żebym ja tam przechodzenie przez cień, czy tam próby samobójcze. Pikuś! <laughs> A w domu pod Białymstokiem, w którym mieszkałam, w Porosłach, tak się ta miejscowość nazywa, to jest dokładnie na rogatkach Białegostoku. Tam rzeczywiście było miejsce, w którym była dosyć intensywne działania wojenne prowadzone i <clears throat> dużo żołnierzy tam zginęło. I duch, który ze mną wszedł w korelację, znaczy <clears throat> w tym domu było mnogo różnych duchów, naprawdę oj, różne rzeczy się działy. Może zanim przejdę do tego mojego sztosu, to powiem, bo mi to tam ja sobie poradziłam, to pikuś. Dla mnie to była ciekawa przygoda.
Do 9 roku życia, prawie 7, 9, prawie wszystkie dzieci widzą duchy. Czyli te częstotliwość drgania gałek ocznych młodych osób jest taka, że widzą w naturalny sposób te istoty subtelne. Niski, wyższy astral. I duchy, znaczy te istoty astralne, no ja powiedziałam to w takim ataku, tak? Czyli że może być pogorszenie nastroju, depresja albo wręcz próby samobójcze, myśli samobójcze u kogoś, kto jest zaatakowany. Ale może coś takiego być, że przy dłuższym oddziaływaniu po prostu tego typu istoty stale podłączone do biopola, tak jak powiedziałam, one różnią się tylko tym, że nie mają siły życiowej. I one tę siłę życiową potrzebują wyssać, więc długo zamontowane istoty astralne w polu życiowym rodziny, sile życiowej rodziny, wysysają siły życiowe ze wszystkich członków, a zwłaszcza z najsłabszego ogniwa, czyli z dziecka. Dziecko w rodzinie, która wynajmowała mi dom, od wielu miesięcy było bardzo chore. I taka choroba, która jest nieuleczalna, nie reaguje na leczenie normalnymi lekami, a powinna, też może być takim indykatorem, że coś jest nie tak. A tam na grubo było w taki sposób, że dziecko mówiło: mamo, pan stoi w rogu. A mama mówi, ale tam nie ma żadnego pana. A dziecko co wieczór mówi: mamo, ale tam pan stoi w rogu. I to było po prostu taka istotka, która mocno pasożytowała na aurze tego dziecka, pasożytowała na aurze mamy. Ojciec był najmniej pod wpływem, dziecko było cały czas chore, a mama była cały czas zdenerwowana. Non-stop po prostu zdenerwowana była ta kobieta. O wszystko po prostu, czepiała się o wszystko. Więc po tym też właśnie można poznać, że non-stop ludzie są tacy nabuzowani, że też bezprzyczynowo, tak? Że nie ma przyczyny, nic się takiego złego nie dzieje, a tu cały czas ktoś jest zdenerwowany, albo właśnie, że długotrwała choroba, która nie reaguje w żaden sposób na leki. Więc to są już bardzo, bardzo niefajne, no to trzeba gonić po prostu. Takie zachowania i takie oddziaływania trzeba tępić. Natomiast moja przygoda, no jak na wojownika przystało, była adekwatna, tak? No. Więc do mnie się przyczepił duch chorego psychicznie żołnierza. A dowiedziałam się potem, że to jest duch chorego psychicznie żołnierza w momencie, kiedy już poszłam po internecie, że te oddziaływania z pola duchów były już tak trudne dla mnie, <laughs> naprawdę.
Bo ja miałam tam i atak Rottweilera na przykład, tak duchy zrobiły, no, nie na mnie, na mojego kota, ale no, <laughs> że zwierzęta też mogą w tym brać udział. I no, w pewnym momencie zdecydowałam użyć swoich znajomości, żeby to zanalizować, całą tę sytuację. I wtedy właśnie doszło, że do mnie jest przyczepiony duch chorego psychicznie żołnierza, natomiast no, na górze urzęduje cała ferajna ssąca i jedząca całą rodzinę. A zanim się dowiedziałam, że to żołnierz, <laughs> jak to było? No cóż, było to bardzo dosadne. To znaczy tak, idę sobie ogrodem, w dzień nie było w ogóle nic czuć, to się zaczynało wszystko po zmroku. Idę sobie ogrodem po zmroku w nocy, ja lubię sobie patrzeć na gwiazdy, ja się nie boję przyrody, jestem zsynchronizowana z przyrodą, to mnie się należy bać. <laughs> Nie. I w pewnym momencie wyraźnie czuję, bo jak ktoś cię ma zaatakować, to ty czujesz to. Czujesz po prostu tą zgęstnienie taką. I ja czuję coś takiego, że tak jakby było przed atakiem. I w pewnym momencie czuję bardzo silny skok na plecy, że ktoś mi skacze na plecy i podrzyna gardło. Znaczy ja się teraz z tego śmieję, tak, ale wtedy to srałam pod siebie po prostu. Potem w łazience stoję, maluję się i nagle jest boom, ale to Robert, to po prostu czuję, że ktoś mi rzuca się na plecy, łapie mnie za szyję i podrzyna gardło. I to czuć wszystko. I wiesz, no pierwsze razy były bardzo, bardzo przerażające, ale wiesz, jak, no że tak powiem, ta groźba jest taka, że on ci tak podrzyna i podrzyna i podrzyna i ten, no to w pewnym momencie, jak dziwnie by to nie zabrzmiało, człowiek naprawdę jest w stanie zaadaptować się do bardzo różnych warunków, że tak powiem. <laughs> Więc do tego można się też, może nie, że przyzwyczaić, ale może ci to spowszednieć. Więc już w pewnym momencie, jak robiłam makijaż i tak po prostu ten, no tak ileż można? I tak w pewnym momencie no, <laughs> po prostu tak, Robercie.
Czy ty byłaś podatna albo byłaś takim kąskiem, czy samo miejsce powodowało, że po prostu...
Miejsce. Ja właśnie nie byłam, znaczy wiesz co, moją podatność sprawdzono za pierwszym razem, bo ten atak się wydarzył w ciągu 3 dni, ten z moimi myślami samobójczymi, bo to nie była próba, tylko myśli.
I tam, że tak powiem, zostałam wypróbowana, tak, że czy umrę, czy popełnię te samobójstwo, czy wejdę w depresję i tak dalej, więc na tym te siły zostały zjedzone, bo ja z tego wyszłam gładko, a to po prostu on tam był sobie i on miał <laughs> taką misję, że on musi atakować wroga, on był po prostu chodzącą nienawiścią. To było...
Byłaś jedynym żywicielem potencjalnym.
Znaczy, wiesz co, żywicielem byłam, a no właśnie, teraz wróć.
Jedyny potencjalny żywiciel, czyli nie było nikogo innego.
Poczekaj, poczekaj. No tak, ale kiedy to się tobą żywi? Bo to generalnie żywi się tobą wtedy, kiedy dajesz temu emocje. Kiedy idziesz.
Monika, ja powiedziałem potencjalny żywiciel, czyli nie było innych po prostu.
Tak, wiem. Ale to ja to chcę wytłumaczyć, bo czuję, że to się ludziom ten, nie, że ja tu się bronię, że ten, tylko człowiek żywi to wtedy, kiedy daje się temu zwieść.
Mhm.
Kiedy te negatywne emocje wjeżdżają i człowiek jest w tych negatywnych emocjach i je no, produkuje sam z siebie, tak? To wtedy jest się rzeczywiście żywicielem. I ja przez pierwsze razy rzeczywiście, ale to miejsce utrzymywało tego typka, <laughs> że tak powiem. I ja byłam świetnym rzeczywiście hostem, bo ja się bałam bardzo, naprawdę bardzo strasznie się bałam. Nogi to mi po prostu latały. A w momencie, kiedy on mi już tak zbrzydł, że tak powiem, i no nic mi się ostatecznie nie stało i te moje siły życiowe wróciły do normy, no to ja byłam dużo silniejsza od niego i on przestał robić te ataki, aczkolwiek się przyczepił do mnie i lubił sobie ze mną chodzić po mieście. Że jak ja chodziłam do znajomych, którzy widzieli duchy, to oj, Monika, nie przyszłaś sama. Zresztą tak go żeśmy wykryli, tak, że ja po prostu poszłam w gości i Monika, ktoś z tobą jest. I wtedy żeśmy wykryli właśnie, kto to jest, że to jest żołnierz, że właśnie on, ta jego choroba psychiczna to polega na tym, że on nie wie, że umarł i ma misję zabijania po prostu wroga, tak? Także to chyba żołnierz niemiecki był, czy rosyjski, nie wiem, ale no ja byłam wrogiem, <laughs> tak? I nie reagującym za bardzo, więc w momencie, kiedy tak przestałam totalnie reagować, on, że tak powiem, zabijał mnie bez entuzjazmu, <laughs> że ta siła po prostu, jak już moje reakcje były inne. Zawsze to jest dziwne, jak po prostu niewidzialność czujesz przez dotyk i czujesz ten dotyk bardzo wyraźnie i on nie jest przyjemny, tak, że po prostu czujesz, że coś tobą szarpie i chce ci zrobić krzywdę. Ale w momencie, kiedy nie idziesz w dół i nie idziesz w lęk, nic ci to nie może zrobić. Także po prostu ten dotyk czułam obecność, a potem już nic, totalnie ten, to... Więc to karmi, że tak powiem, te duszki i tak on był przyczepiony do matrycy.
Więc tego typu chocki, klocki, no oczywiście tutaj też są dalsze trochę i klasy duchów tutaj wchodzą, bo te nie mogą ci zrobić takiej wielkiej krzywdy, no chyba że mocno, mocno pójdziesz na to sam, znaczy ktoś się na to no wejdzie w te smutki, złości, nienawiści. Ale też jest jeszcze, to już dotyczy klas duchów demonicznych. Jeżeli ktoś ma takiego backdoora w sensie bardzo niskie poczucie własnej wartości i jeszcze uczestniczył w jakichś rytuałach satanistycznych albo czarnomagicznych, ale to naprawdę człowiek musi być w środku w ogóle nie czuć prawa do siebie, tak jakby, że w ogóle, że nie prawomocny. No to istnieją opętania. Tak, jeszcze, że nie, że tylko tam się w aurze ma takiego duszka, tylko że taki duszek, znaczy duszek to są już istoty demoniczne, bo takie duchy to są za słabe trochę. Chociaż bywają czasami takie przypadki przy bardzo słabych istotach, że po prostu duchy wchodzą i przejmują kontrolę. Ale to zazwyczaj już dotyczy istot demonicznych, tak, że no wtedy człowiek przestaje w ogóle być sobą, a istota demoniczna zaczyna władać ciałem, umysłem i to już jakby inna bajka. A w momencie, kiedy no, nawet będąc, znaczy zawsze przebywanie w takich przestrzeniach osłabia energetycznie człowieka. Zawsze. Nawet jak się jest silnym gierojem, to i tak się cierpi, będąc w takiej przestrzeni. Aczkolwiek jak się no, nie daje tego pożywienia, nie idzie się w lęk, nie idzie się w słabość, tylko jest się w sobie, w swojej prawdzie, no to te ataki nie są aż tak skuteczne.
Wiesz, ja tutaj mam analogię do tego, co się dzieje obecnie, bo te wnioski są uniwersalne, bo jak powiedziałaś, jeśli ciebie to nie dotyczy, albo jesteś uodporniona, albo po prostu nie dajesz uwagi, to zakres oddziaływania jest znikomy albo praktycznie zerowy. I teraz patrząc się na to, co się dzieje w tej chwili, ile bodźców, ile programów, a być może i bytów na nas czyha, no to powiedziałbym, że ten astral to się zrobił taki realny wręcz, szczególnie w tych ostatnich 2 latach, kiedy zobacz, jakie to jest przeogromne ciśnienie, żebyśmy zwrócili uwagę, żebyśmy zmaterializowali.
O tak.
Więc to, co przed chwilą mówiłaś o obronie przed tego typu stworami i bytami, to przed tym programowaniem, czyli tym nowym obrazem, jak najbardziej powinno zafunkcjonować i u nas. Tak ja przynajmniej to odbieram jako taką uniwersalną lekcję.
Dokładnie.
To co? Kończymy ten odcinek? Czy jeszcze mamy trochę czasu? I w następnym już do tych klas duchów bym przeszła.
Możemy przejść w następnym odcinku do klas duchów. No tak na spokojnie, żebyśmy rzeczywiście omówili w całości, bo nie zdążymy, bo chyba tych klas duchów troszeczkę jest, tak?
4. 4 plus jeszcze
No to na cały odcinek to zróbmy, czyli zapraszamy do 4 plus trochę, czyli do podstawówki z duchami.
do podstawówki z duchami, dokładnie.
No, dziękuję bardzo za uwagę.
Pięknie.
Mówiła Państwu i opowiadała historię o duchach i nie tylko Monika Burzyńska. Do widzenia.
Do widzenia.